Witam, witam wszystkich a na dzisiejszej gierce. Jak widzicie, to nie jest Minecraft. Gramy sobie oczywiście na komputerze. To nie jest Minecraft, tylko to jest Do Not Feed the Monkeys. Dlaczego nie Minecraft? W Minecrafta nie mam ochoty grać. Później mam ochoty grać w Minecrafta. Po drugie, dosyć dużo czasu nam się pojawia tego Minecrafta na kanale, a więc Do Not Feed the Monkeys. Szybko o tej grze. Będziemy taką osobą, która będzie podglądała innych ludzi. I tutaj będzie wszystko sobie pokazane, grać po angielsku, bo nie ma polskiego akurat, ale klikamy New Game. Avatar, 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 takie ciasteczko. Generation New Game. See New Story, New Cages. Dobra, lecimy, lecimy oczywiście. O, jakiś jest lagix mały. Oki. No oczywiście moje tłumaczenie będzie beznadziejne, bo jakoś to mało. Wiem, ale to jest napisane, że drogi członku, tutaj będę miał, tutaj głównie opowiem wam, że to będę musiał obserwować ludzi i takie coś. Jak ktoś potrafi, to proszę bardzo, to można sobie czytać. Tutaj klub to jest organizacja, się uczymy jakby ludzkich naturów i tak bla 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 bla. Dostaniemy taki program Monkey Vision i tutaj będziemy dostawać poziom co 5 dni, ale potrzebujemy tam jakąś tam ilość kratek. Klatek, a na te klatki będą ludzie oczywiście, które będziemy podglądać. Start pierwszy poziom, Friends of Monkeys, you will need purchase 5 cage to move up your level up, no czyli takie, tam nam tłumaczy, tutaj wiem, że nie słyszycie dźwięku, ale sobie włączyłem podgląd do nagrywania, żebyście ten, no, ja wolę mieć podgląd, a wiem, że nie słyszycie, ale tak to muzyka nie jest potrzebna. Dobra, i to nie będziemy dostawali, co 5 dni będziemy dostawali tam poziomy właśnie. Będziemy potrzebowali tam tych, dobra. To jest główna zasada, do not feed the monkeys. I tutaj to, takie nieważne, tam jest początek, dobra. Przytrzyma się sobie, przetłumaczę się bardziej lepiej. Dobra, ale akceptujemy. Klikamy OK. Dzień pierwszy. Instalujemy oczywiście tę aplikację. Monkey Vision 0 chyba 1. Dobra. To jest nasz komputer. Monkey Vision, mail, calendar i finanse. Finanse. Tutaj mamy gazetę.
Okej. Tutaj nic nie ma ciekawego. Tutaj. Czekajcie sekundeczkę. Dobra, już wracam. I tutaj będziemy mieli po drugiej stronie. O, tutaj mamy nasze łóżko, to będziemy mogli zakończyć dzień. Znaczy nie zakończyć, tylko pójść spać, bo tutaj mam tutaj zmęczenie i głód. Tutaj mam roboty. Tutaj mamy roboty, za które będą mi oczywiście płacili. Tutaj mogę otworzyć drzwi, będą mnie jacyś ludzie odwiedzali. Tutaj mam kawę, którą mogę sobie wypić. Dostałem tutaj troszkę tego. Tutaj straciłem troszkę tego, ale dostałem tam głód i tam do zmęczenia. W lodówce będziemy mieli jedzenie, które ma tutaj swoje staty, czyli plus do healu i plus do jedzenia. Będziemy mogli sobie kupować, kiedy będziemy szli tu na zakupy, lub będziemy mogli sobie zamawiać. Dobra. Tutaj mamy ten dzwonek, a tutaj będziemy zapisywać różne rzeczy. Tylko na razie musimy odpalić nasze piękne Monkey Vision. Tutaj mamy wszystkie nasze kamery i wchodzimy na przykład na nasze kamery, klatki. I wchodzimy tutaj i to możemy, o, zbierać informacje. Na przykład pum, jakaś informacja, też jest jakaś informacja, też jakaś informacja, też to jest jakaś informacja i tu też jest jakaś informacja. I tutaj są takie teksty i to nam będzie się wyświetlało, jeśli dany tekst będzie na, o właśnie, jeśli dany tekst będzie na żółto, to wtedy znaczy, że to możemy pobrać i to będzie jakby dostajemy to do dziennika. I potem takie rzeczy będziemy mogli wpisywać do internetu. Oki. Nagrywa się, nagrywa się, dobra. Tutaj mogę troszkę pobrać. I tutaj mi się odpaliło właśnie w dzienniku. Tutaj mam cage numer 1. Czekajcie sekundę, muszę sobie zmienić. Aha, ja wyszedłem. Dobra, nieważne. A tak, musiałem być, muszę sobie zrobić settings. Muszę sobie trochę zmniejszyć ten, to, bo to przeszkadza na pewno wam i mi w nagrywaniu. W ogóle, dobra. I tutaj mamy właśnie pokazane, o, dostaliśmy e-maila, którego zaraz odczytamy. A tutaj mam tutaj właśnie te słowa, które mi się zapisują w dzienniku. Dollars, cap, takie rzeczy. To jest MP Boxes i tutaj mam, i teraz mogę wybrać, gdzie to jest. W jakim miejscu. To wszystko może być w jakim miejscu. Jak dla mnie to jest ten Attic to ja było ten, no, na górze. Co jest? Strych, o! Bo widzicie, tutaj, kurde, weź to zamknij. Czekaj, jak to zamknąć, jak to się zamykało.
O tak, dobra, na escape'ie. Tutaj widzicie, jest ten dach wsadzisty, więc to jest raczej attic. O, i to jest jeszcze kamera. To jest jakiś szczur, który przebiega, którego też mogę sobie zeskanować. Ale tutaj widziałem, że dostałem. O my lord, jakieś pani. Dobra, chyba to jest to. A nie są zasady jednak, dobra. Read more, read more, read more. Niech nie obchodzi teraz, bo są te zasady. I ja to kasuję i tutaj. O, i tutaj takie coś, bum, to też mnie nie obchodzi. Jest, a to teraz mnie to nie obchodzi. Ok, Monkey Vision, wchodzimy tutaj. I tutaj możemy na przykład wyszukać kamerę o w tym, jakby powiedzieć to, w internecie kamera. Search for more, nic nie znaleźliśmy. Możemy jeszcze na przykład wyszukać na przykład, nie wiem, szczur. Szczur też nic nie ma. Na razie nic takiego nie ma. I trzeba oczywiście czekać. Tutaj możemy sobie pobrać jakieś rzeczy w tej kamerze. Wiem, że niektóre, wiem, no na pewno to wiem, że w tej grze niektóre kamery są, czyli że niektóre klatki są takie bezużyteczne, czyli że nic się tam nie da zrobić. No i Visioners i Bust. Co to jest Bust? Nic, a Visioners też nic, dobra. Czyli Visioners to są ci obserwatorzy. O, i tutaj widzicie, że się na tej kamerze coś dzieje. Ona teraz coś robi. Właśnie tutaj pojawi się właśnie takie coś. I teraz będziemy zbierać informacje. Ona tutaj kładzie zdjęcia kogoś. A my na razie to będziemy oczywiście zbierać informacje. Dobra. O, Contour Princess. Mamy już pierwszą właśnie rzecz, która może się nam przydać. Wszystkiego tutaj na razie nic. Będziemy mieli ilość pieniędzy, to jest godzina. To jest moje zmęczenie, a to jest moje jedzonko. Dobra, wracaj tutaj. Ok, gold, gold, spoko. Nie będę wam tłumaczył tych tekstów, bo nie ma po co. Wystarczy, żeby tutaj zbierać te informacje. Ok, ktoś do mnie puka. Zostawimy te informacje. Będę co 2 dni płacił 990 zł za ten. Ok, tutaj jest. O, jeszcze ktoś do mnie napisał, ja sobie update'uję taki dźwięk. Hey, you are there. Czy jesteś tutaj? Cześć. To ja jestem, ja oczywiście, to ja piszę. To nie jest, to jest naprawdę łatwe. To wy sobie tam tłumaczcie, ja tego nie będę tłumaczył, bo ja nie jestem jakaś mega dobra z angielskiego. On nam pisze o właśnie o tej całej organizacji. Nie można szybciej. A, szybciej, szybciej, dobra, skipujemy. Na przykład kliknę tak, to skipujemy, bo tutaj nie ma co nam przepraszam, nie będzie jakichś informacji ciekawych. Nie ma po co. Do not feed the monkeys, tam ona mi tam odpisuje. I leave to go.
To nie obchodzi teraz, dobra, wejść to wyjdź. Jeszcze. Dobra, user offline, ja tu stąd wychodzę. Wracamy do naszej Monkey Vision. I tutaj żeśmy odblokowali limuzyna. I tutaj mam stars. Ok. Tutaj wchodzimy jeszcze raz. Tutaj mamy stars właśnie, search for me. Stars to są gwiazdy, to chyba logiczne. Dobra, kamera to może być Snakes, photos, artistic, nude, short i selfies. Selfies. A to? Co jest to? Dobra, kamera, mirror, photograph, flash. Dobra, a co jak piszę to? Okej. Nie patrzeć. Boom. Dobra. Ok, black market. Dobra, co to może być? Black market, co to jest? Nic nie ma. Fortune. Pieniądze to chyba każdy wie. Dolary. Dolary i gold jeszcze. To jest sam gold, gold, gold. Dobra. To może być ton of money. Money. A ton of money w sumie. Czemu nie? A w czym jest flash? A jeszcze pamiętam, że to miałem taką o Control Princess. Co to jest? Movie Lady. Dobra, boom, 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 film. Okej, to jest kolejne. I co to jest? Model. Actress, to na pewno film. Movie. Lady. O, co to jest? Lady, lady. Dance, dobra. To będzie actress. Mówi pan, to będzie actress. Nie, a limousine. Okej, to sprawdzałem przecież. Window, mouse. Photographs. A to? Przykład, jak to połączyć. A, dobra, to wiecie to samo. W sumie. Dobra, czy co się tutaj dzieje? Tutaj nic się nie zmienia. Tutaj są jakieś kuroki. A tutaj są jakieś maszyny, w której też nie za dużo dzieje. A na przykład jakby to i to połączyć. Nie. A bust? Też nic nie wychodzi. Dobra, a ton of money, a jak to wyszukam na przykład? A jak na przykład wyszukam ton of money plus to? Nie. A jak wyszukam na przykład, nie wiem. Artist, na przykład takie coś? Też nie. A jak na przykład selfies? A, to są, dobra, to jest definicja selfies. No to będzie chyba to. Dobra. Widziałem, że tam coś chyba dzieje się na kamerach. O, w kamerze pierwszej się coś dzieje.
Florid. Okej, thanks, thanks. On chyba podgląda jakąś gwiazdę, z tego co rozumiem. Wonderful. Tego nie mogę zabrać. Okej. Okay. E-maila. Może mnie nie obchodzi w tym momencie. Nie, mówię, że to nie będzie na razie potrzebne. Nie wiem, czy to jest kobieta, czy to jest chłop. Ale chyba to jest kobieta. Dobra, ja mogę sobie tutaj kupić, co nie? Nowa cage jest za 50 dolarów. A ja myślę, że sprawdzę, jakie są roboty. Fage, dobra. Nie wiem, 4 godzinki. Myślę, że pojedziemy na tę robotę. Za 40 dolarów. Teraz pracujemy sobie. Dobra, wracamy do domu. Okej, nam zapłacili, plus hajsik taki jakiś jest. Możemy pójść na spać. O, jest godzina. Jest godzina 24. Możemy pójść spać na 4 godziny. No, wstajemy, będziemy dalej podglądać. Możecie napisać, czy wam się podoba taka gierka i dziękuję za 25 subów, lecimy po 30. Jeszcze 5 nam brakuje. Dobra. Ja myślę, żeby sobie zjeść jabłko. Tak na rano. Czyli rano, no czwarta w nocy, no. Zrobiste rano, ale myślę, że sobie kupimy nowego cage'a. Jak najbardziej. I to się nablokuje o 9 ten cage'ix. Cage, no klatka, no. I dobra, możemy na przykład jeszcze... Zobaczyć, co możemy tutaj kupić na przykład. Możemy pójść... Godzinę się idzie, dobra. Mogliśmy na przykład, nie wiem, zjeść, kupić troszkę fruitów, które nam dodają plus 2 do tego i plus 2 do tego. Jogurt nam daje plus 2, 1, to się... Jogurt jest taki tani i się opłaca, jak ma się mało pieniędzy. Chickenix jest dobry na jedzonko i nie oddaje żadnego HP, to jest dobre. A coffee daje nam, w sumie widzicie, coffee się opłaca na zmęczenie, kiedy będziemy podglądać na przykład całą noc. A ja myślę, żeby kupić sobie jednego fruta, może dwa fruty i jedną kawę. Lecimy na zakupki. Godzineczka będzie. Będzie to piąta rano. Wracamy, minus 18 zł, nie zapłaciliśmy za dużo. I jest szósta rano. Dobra, co się tutaj dzieje? Tu się nic nie dzieje, tutaj nie ma, są tylko nowe zdjęcia. I tutaj też się nic zmieniło, co nie? Dobra. A w ogóle co to się stało? Czekaj, czekajcie, może coś nowego się stało. Na przykład tutaj. Nie tutaj, tylko na przykład to zamknęli. Może będzie obrabowanie tego miejsca? A jak to u naszych chickenów? Chickenów nie ma. Dobra. Ale możemy sobie kupić tutaj za 18 zł pizzę, która mi dodaje, no, takie rzeczy są dobre właśnie na jedzonko, kiedy, ale one są drogie. Czyli do drogie, ono 18 zł, ale to w tej grze jest drogo.
W prawdziwym życiu to też jest drogo. Ale tutaj na przykład są jeszcze jakieś prace. Ja bym się jeszcze położył spać na... Siódma jest... Na godzineczkę. W sumie czemu nie, bo będziemy mieli już dziewiątą wtedy. Czy nie dziewiątą, ale tam już przed dziewiątą będziemy mieli. Już idealnie. O, właśnie jest za chwilę dziewiąta. Już właśnie będzie dziewiąta. Tutaj nic się nie zmieniło, co nie? Nie, nic się nie zmieniło. A tutaj też się nic nie zmieniło. Jest dzień drugi. Mamy tutaj, że jest pierwszy, mamy poziom pierwszy, mamy Friends of Monkeys. Zostało nam do ewolucji, jak to brzmi, no to kolejnego poziomu 4 dni i mamy 5 na 9 kamer. Dobra, to jest nasze, to tutaj nic nie ma ciekawego do odblokowania. I to za kamera nam się odblokowała. To jest jakiś pokój z pieskami. Tutaj jest telewizor. Okej, i to jest pokój jakiś tam. Pewnie tutaj ktoś przyjdzie. I to są kittens, to są koty, co nie? <laughs> Hahaha, śmieszne filmiki z kotami. Dobra. Aha, a co to jest? To jest... Są jakieś tam i to jest TV jeszcze, będą jakieś fajne. Nie ma TV żadnych, dobra. Wracamy tutaj. I tutaj na razie nic się nie dzieje z tego, co właśnie widzimy. Musimy coś przekąsić. Zjem sobie jedno z tych jabłek, w sumie drugie też. I nie będziemy jeść jeszcze hot doga, nie opłaca się nam. Jakie są dzisiaj te? 4 godzinki. 4 godziny, to od 21 do 5, 4 godziny. Możliwe, że może w nocy na to pójdziemy. Czekaj, bo co się dzieje. A, e-maila dostałem. Okej, 50%. Okej, ale w tej ona idzie. O, ona idzie. Dobra, trzeba poobserwować, co nie? Czekaj, co się stanie? O, jest nude. Okej. Mi się wydaje, że te odcinki będą miały po 20 minut. Okej, big box. Dobra. I jeszcze naked. Okej. Kolejnego e-maila, ale on mnie teraz nie obchodzi w tym momencie. Dobra, i beautiful, a jak sobie tak? A nie mogę. Odblokowaliśmy nowe. A gdzie to jest? A, nude. O, wiem, że są te. O, ale odblokowałem kolejne słowo. Fajnie. I naked. Dobra. Nowe słowo, gdzie ty jesteś? Nowe słowo, ale w tym momencie to mnie tak lekko nie obchodzi. Ej, kolejna ta. Teraz gdzieś coś tutaj. O nie. O nie, czy to jest ten pan? Okej. Okej, no tego bym się nie spodziewał.
Okej, okej. Nie będę mu nie mówił imienia, bo to jest złe. Dobra, ale każdy wie, kto to jest. O nie. Old man. O nie. <laughs> Tego bym się nie spodziewał, no. Tego bym się nie spodziewał. Bust. O kurde. O, <laughs> czego bym się nie spodziewał, no. Oj, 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 oj. Dobra. No, dobra, on widać, że się ten pan wkurzył. O, dostałem tutaj i proszę bardzo, dostałem. Kim może być? Nurse. Kitchen Old Man. Playboy. Seniors. O, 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 dostałem. Dostałem numer telefonu, będę mógł zaraz zadzwonić. Ale żeby zadzwonić. Dobra, zadzwonimy tutaj. Będę mógł dzwonić, spoko, to mamy ten adres. O, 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 zaczekaj, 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 zaczekaj. On to visitors. Oj, poszli sobie. Okej, tak bym się spodziewał. Ale my tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. A więc tak się prezentuje ta gra. Powiem ci, jest fajna. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lecimy po 30. Ja to jem. Lecimy po 30 subskrypcji. I nara. Narikos. O, w ogóle z te minus 50%, a dalej kosztuje 6. Dobra, i ja zamówimy sobie pizzę. No nie, może lepiej nie pizzę, może to sushi jednak. Jedno sobie zamówimy. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, a więc nara, nara, to byłem ja, Berol Gaming, wy byliście wy, Narikos, nara, Narikos.